Dobry wieczór. Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Koroną Kielce. Jest z nami trener gości Jacek Zieliński. Witam trenerze i proszę o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór. No jeszcze nerwy buzują, trudno jakiś taki e, w miarę spokojny i sensowny <clears throat> komentarz. Przed meczem myślę, że taki punkt przyjęlibyśmy z pocałowaniem ręki, no bo ciężki teren, dobry zespół, bardzo dobry zespół, więc myślę, że, że punktem by nikt nie pogardził. Natomiast jak się traci bramkę w przedłużonym czasie gry, prowadząc jeden do zera i grając w dziesięciu przez praktycznie połowę meczu, no to boli, bardzo boli, no ale, ale Cracovia nas złapała w końcówce, było już naprawdę bardzo groźnie. Nie za bardzo mogliśmy już yy, dojść do blokowania tych dośrodkowań, no i to się skończyło jak się skończyło, ale mimo wszystko ja mam duże słowa uznania dla chłopaków, że mimo tych przeciwności losu, grania w dziesiątkę, yy, no dawaliśmy sobie radę, graliśmy mądrze. Brakowało nam trochę jeszcze takiej, takiego cwaniactwa, przytrzymania gry z przodu, bo zbyt, zbyt szybko oddawaliśmy tą piłkę, dlatego napędzaliśmy Cracovię, no ale z drugiej strony eh, grając dziesiątkę, mając punkt na Cracovii, trzeba to szanować, także my to szanujemy i będziemy szukać punktów w następnych meczach. Dziękuję.
Dziękuję. Jeśli są jakieś pytania do trenera, proszę też o podanie redakcji i przedstawienie się.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz pasy.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w Cracovii.
Dziękuję.
Miło pana gościć. Chciałem zapytać, czy przeanalizowanie gry Cracovii, no bo ten pierwszy mecz, kiedy pan prowadził Koronę przeciwko Cracovii, to był dwa dni po objęciu pracy, to trochę inne pewnie taktyczne założenia, ale czy przeanalizowanie gry Cracovii było trudne, bo trzeba powiedzieć, że w momencie, kiedy w pierwszej połowie graliśmy jedenaście na jedenaście, to ciężko było tę sytuację pod bramką Korony, więc jak pan odczytał Cracovię, jak to wyglądało?
No to znaczy, to może nie, nie jest tak, że myśmy tak odczytali Cracovię, bo, bo to jest już inny zespół Korony niż ten, który był w tym pierwszym meczu sierpniowym. Wtedy rzeczywiście miałem dwa dni, ale nie, ja tam nie szukałem alibi. No, dwa dni, no to w dwa dni też można góry przenosić. Nie udało się, Cracovia była lepsza. No ale dzisiaj my też trochę, szczególnie ten początek meczu, graliśmy na swoich warunkach. Szukaliśmy szybkich akcji, kontry, kąsaliśmy Cracovię tak jak można, no i z tego najpierw nieuznana bramka po spalonym, później bramka Fornalczyka. Myślę, że też mu pomoże, bo, bo jemu potrzeba takich właśnie akcji kończonych nie strzałami, a bramkami. Natomiast no, w momencie, gdy Cracovia uzyskała przewagę jednego zawodnika, bo trzeba przyznać, że faul Strzebońskiego no, był głupi, bezsensowny i, i po prostu nas osłabił, no to Cracovia wtedy mogła już pozwolić sobie na to, co, no, co jest bardzo groźne w wykonaniu. Dużo stałych fragmentów gry, dużo akcji oskrzydlających, bo summa summarum takich sytuacji po takich akcjach czystych, powiedzmy, nie wiem, no, wielu podaniowych, wejściach w pole karne nie było. Natomiast każda wrzutka z boku, każda akcja oskrzydlająca była groźna i, i no być może gdybyśmy mieli więcej szczęścia, yy, gdyby bardziej opatrzność nad nami czuwała, może byśmy to dowieźli, no ale nie udało się, trzeba to przyjąć yy, z szacunkiem. Cracovia jest naprawdę dobrym zespołem, ma bardzo dużą siłę ognia, yy, świetne stałe fragmenty gry. No wiadomo, że jak człowiek się dobrze na nich ustawi, jak, jak zespół jest dobrze ustawiony, Cracovii jest ciężko się przebić i stwarzać sobie sytuację. Pokazał to Raków yy, i myślę, my też yy, szliśmy podobnym torem, natomiast podobnie jak na Legii szukaliśmy swojego szczęścia w tych właśnie fazach przejściowych, szybkich atakach. Dzisiaj to się udało, no ale summa summarum nie skonsumowaliśmy tego tortu do końca, niestety.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr, trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Chciałem zapytać o ten moment z czerwoną kartką. Czy po tym, jak graliście w dziesiątkę, był taki komunikat, żeby już nastawić się tylko na defensywę, bo mam wrażenie, że troszkę wam się grało lepiej, że był taki plan, żeby się cofnąć, zamknąć. No i Cracovia miała z tym duży problem. Dziękuję.
To znaczy, bo tu trzeba wrócić do genezy tej naszej kadry na dzień dzisiejszy. Na ławce rezerwowych yy, siedzieli yy, Nagamatsu po, po chorobie, po terapii antybiotykowej yy, i cały czas się zastanawiałem, ile on wytrzyma. Tak samo Hofmeister, który jest po pięciu dniach treningu z drużyną, Godinho po urazie i też dwóch, trzech treningach z drużyną, no fakt, można było wtedy szybciej robić zmiany, natomiast my też zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że, że to zaburzy pewne rzeczy, dlatego y, woleliśmy zagęścić środek pola, zdjąć Fornalczyka, który miał już kartkę i który już no, w defensywie tak nie pomagał. Woleliśmy zagęścić środek pola i, i, no i szukać swojej szansy w kontrze, bo Dalmau dobrze tą piłkę trzymał, ochraniał, natomiast nie miał podpórki takiej, żeby, żeby coś z tego zrobić, ale generalnie Łatwiej nam się grało w tym momencie, gdyśmy się cofnęli i, i szukali kontry, natomiast brakowało wykonawców tych kontr, bo nie mieliśmy już praktycznie przy, przy absencji Długosza, przy zejściu Fornalczyka, nie mieliśmy tego, co, no, co Koronę cechuje, szybkości na skrzydłach.
Czy jeszcze jakieś pytanie do trenera? Tam z tyłu, poproszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Piotr Szczepanik, Żyjemy Futbolem.
Dzień dobry.
Panie trenerze, to takie pytanie na początek jeszcze o Mariusza Fornalczyka. On jest tak przewidziany według trenera na sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć minut i już dłużej fizycznie to on nie wytrzyma, czy po prostu to była zmiana, bo jeszcze może Pedro Nuno by coś wniósł dodatkowego?
Nie no, jak pan oglądał ten mecz uważnie, Fornalczyk dostał żółtą kartkę i grał już żółtą kartką, a, a wiadomo, że, że no on w defensywie jest też specyficzny, bo nieraz reaguje nerwowo i dlatego ta zmiana była pierwsza, konieczna. To nie jest tak, że Fornalczyk wytrzymuje sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć minut, bo gdyby dzisiaj była konieczność taka, yy, to grałby dłużej. Natomiast to była zmiana stricte taktyczna, także wynikała z tego, że miał już żółtą kartkę i generalnie w obronie no już by nam nie pomógł tyle, co powiedzmy jego zmiennicy.
Rozumiem. I takie pytanie tylko może takie bardziej personalne, ale bardzo boli taka bramka w doliczonym czasie gry, czy to już jednak już taki, jest taki element tej po prostu piłki dla trenera?
Bramka boli, ale wie pan, ja już tyle bramek zostałem w dziewięćdziesiątej minucie w przedłużonym czasie gry, że gdybym się nad tym tak bardzo zagłębiał, to parę kroków samobójczych już mogło wyjść, także spokojnie, to jest element gry, no. To jest element gry. Bramki się strzela w pierwszej minucie, w dziewięćdziesiątej traci się w pierwszej, w dziewięćdziesiątej, no co zrobić, no.
To jeszcze tak na koniec takie pytanie o ten powrót tutaj na, kał-, na Kałuży do, na, sta-, na, na mecz z Cracovią, bo jeszcze przed meczem został trener oficjalnie tak z Krak-, po-, pożegnał się z Cracovią po ponad pięciu, łącznie ponad pięciu latach pracy, dostał trener koszulkę. Miło się trenerowi zrobiło i jakie takie odczucia są po tym powrocie ogólne? Tak personalnie.
Odczucia są bardzo miłe, bo, bo byłem naprawdę zaskoczony tym pożegnaniem, miłą reakcją y, publiczności. To są miłe chwile, no ale fakt, że ja tu spędziłem no, prawie pięć lat i, i był to fajny okres, dobry okres. Ja Krakowie bez względu na to, co się będzie działo, gdzie ja będę, będę zawsze darzył, wspominał y, sentymentem. Natomiast no, dzisiaj stałem po drugiej stronie barykady i, i mimo tego y, powiedzmy tej atmosfery takiej trochę świątecznej, y, ja, ja chciałem tutaj Cracovii sprawić psikusa i wywieźć trzy punkty. No niedużo brakło, no ale, ale niestety. Ale generalnie dziękuję za, za miłe przyjęcie. Bardzo miło było to słyszeć.
Wszystkie pytania. Bardzo dziękuję w takim razie. Kończymy pierwszą część konferencji, wracamy po przerwie.
Ja również dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Dobry wieczór. Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu dwudziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Koroną Kielce. Jest z nami trener Pasów Dawid Kroczek. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I proszę o komentarz do spotkania.
Myślę, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu mm, nie do końca przebiegła tak, jakbyśmy sobie tego życzyli i to, co przygotowaliśmy pod mecz. Dużo było nerwowości w naszej grze i ciężko nam było złapać płynność, co skutkowało tym, że mecz był ukierunkowany na bardzo dużą liczbę przejść i działań pod kątem zebrania drugiej piłki i tutaj te nasze działania też wymagały poprawy, ponieważ większość takich akcji wygrywała Korona, z czego Tak naprawdę mm, utrzymała się w środkowej strefie i przenosiła ciężar pod naszą bramkę. Myślę, że y, zagraliśmy zbyt pasywnie i zbyt małą intensywnością w atakowaniu, w działaniach z piłką. Długo podejmowaliśmy decyzje i to na pewno był nasz problem, ponieważ tych sytuacji do strzelenia bramki stworzyliśmy zbyt mało, żeby rozmawiać o tym, żeby wyjść na prowadzenie. Pierwszy sygnał ostrzegawczy dostaliśmy w momencie, kiedy Korona strzeliła bramkę, po której była pokazana pozycja spalona. I tutaj już powinniśmy być bardzo czujni, w szczególności na te przejścia, na to, co, o czym dużo dyskutowaliśmy, w szczególności z lewej strony Korony, gdzie potrafi zawodnik zrobić tam różnicę i przewagę i stąd też straciliśmy bramkę samobójczą. Niestety, natomiast no, ta piłka i tak była wgrana bardzo mocno i w bardzo dobre tempo, więc tutaj ratowaliśmy się tak naprawdę wszystkimi siłami. Druga połowa, czerwona kartka i mm, tak naprawdę obraz meczu się mocno zmienia, co jest naturalne. W przerwie dokonaliśmy trzech zmian. Wynikało one z tego, że widzieliśmy zbyt małą liczbę ataków na przestrzeń i odległości pomiędzy formacjami były zbyt duże, stąd też wynikła zmiana Ajdina na Filipa, który miał za zadanie jak najwięcej wbiegać za linię obrony przeciwnika. Nie ryzykowaliśmy drugą żółtą kartką Amira z racji jego nastawienia na pojedynki, gry w obronie. Postanowiliśmy wprowadzić Patryka. Zmiana Filipa, mm, zmiana Fabiana z Dyla na Mika Van Burena też jakby miała nam przynieść to działanie pod kątem utrzymania piłki i przede wszystkim gry w kontakcie, bo jak widzieliśmy, Fabian w rywalizacji takiej bezpośredniej z Trojakiem miał dużo działań takich, które wymagały innego nastawienia. Natomiast Fabian funkcjonował dobrze, jeżeli chodzi o strukturę i działania z piłką, ale tak jak mówię, podjęliśmy decyzję maksymalnego działania pod kątem zawodników ofensywnych. Czerwona kartka, potem przeszliśmy na strukturę cztery dwa cztery. Wyciągnęliśmy obrońcę, żeby jak najwięcej zawodników było w polu karnym. Szukaliśmy gry na zewnątrz i transportu w pole karne. Po jednej z tych sytuacji niestety, w dziewięć, znaczy niestety, strzelamy bramkę i, i to jest oczywiście plus. Po jednej z tych sytuacji strzelamy bramkę w dziewięćdziesiątej minucie, natomiast jest to za późno, żeby myśleć o tym, aby wygrać mecz. Z przebiegu spotkania oczywiście czujemy olbrzymi niedosyt, bo jeżeli gra z przewagą jednego zawodnika, niezależnie czy odrabialiśmy wynik, to po prostu powinniśmy więcej stworzyć zagrożenia pod bramką przeciwnika, natomiast tutaj tych działań trochę było za mało i zdajemy sobie z tego sprawę, że przed nami jest taki wymagający moment, ponieważ to jest kolejny remis z rzędu i tak naprawdę pierwszy raz znaleźliśmy się w takiej sytuacji, nie chcę powiedzieć złej, no bo ta sytuacja nie jest zła ani fatalna, natomiast jest To sytuacja, w której my musimy znaleźć rozwiązanie, jak przełamać tą passę i przede wszystkim doprowadzić do zwycięstwa. Widzę też nastawienie drużyny i tą determinację i wiarę w to, co robimy. I myślę, że jeżeli konsekwentnie utrzymamy te działania i po prostu poprawimy mm, te rzeczy, o których bardzo dużo rozmawiamy, to, to wejdziemy na zwycięską passę. Wymaga to dużej determinacji od nas i nastawienia od pierwszego dnia w klubie. I tak jak mówię, i też przekazałem dzisiaj zawodnikom, jutro spotykamy się na meczu kontrolnym. Będzie to mecz z drużyną Termaliki i ten mecz dla nas bardzo również ważny pod kątem tego, że ten mecz trzeba wygrać i po prostu pokazać charakter, niezależnie od tego, że będzie on poświęcony dla zawodników, którzy mniej grali. Niektórzy piłkarze, którzy zeszli w połowie, przyszli dzisiaj do nas i powiedzieli, że chcą grać w jak największym wymiarze. To też pokazuje ich determinację i nastawienie do tego, że nie godzą się z obecnym stanem rzeczy. Mówię pod kątem tego, że brakuje zwycięstw i są dalej głodni. I to mnie bardzo cieszy. My na pewno dołożymy wszelkich starań, żeby yy, wygrywać kolejne mecze i też podziękowania dla kibiców, bo myślę, że tak jak powiedziałem, moment jest bardzo wymagający, natomiast to wsparcie i wiara dalej w nas yy, jest bardzo duże. I to też na pewno nas napędza i wiemy o tym doskonale, że za tydzień czeka nas ciężkie spotkanie, ale wierzę, że tutaj wspólnymi siłami przy jak największej liczbie publiczności zagramy dobry mecz i pokażemy naszą naprawdę wysoką jakość, jaką posiadamy i jaką mają piłkarze.
Dziękuję trenerze. Jeśli są pytania do trenera, proszę się przedstawić i podać nazwę redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz pasy. Ja chciałem zapytać o ten obraz gry w pierwszej połowie szczególnie, no bo druga to powiedzmy troszeczkę inne granie ze względu na dziesięć na jedenastu. Natomiast z czego wynikało, że Cracovia właściwie nie była w stanie stwarzać sytuacji podbramkowych, bo to jest zupełnie inne jeden jeden niż to przywiezione z Łodzi, gdzie non-stop Cracovia tworzyła zagrożenie pod bramką przeciwnika, a teraz był ogromny problem. Z czego to wynikało, panie trenerze?
Wydaje mi się, znaczy jakby przygotowaliśmy się na taki mecz, w którym w momencie, kiedy będziemy wykonywali skoki pressingowe, Korona będzie szukała bezpośrednich podań za linię obrony i to widzieliśmy, bo tak naprawdę za każdym razem, kiedy nasza pierwsza linia ofensywna wykonywała działania obronne, Korona pod presją szukała tych podań za i struktury do drugiej piłki. I tutaj w tych działaniach, w szczególności po odbudowie ustawienia, po długim podaniu, byliśmy po prostu zbyt daleko siebie i brakło złapania rytmu i utrzymania się przy piłce. To jest jakby pierwsze działanie, bo jeżeli wygrywasz w momencie wykonania skoku pressingowego, wygrasz drugą piłkę, dajesz sobie dużo komfortu i spokoju. To była pierwsza rzecz i potem działania z piłką. Myślę, że było dużo nerwowości w naszych poczynaniach i też jak zwrócicie uwagę na takie proste błędy techniczne, jak podanie, podanie w aut, zgubienie rytmu, myślę, że tak straciliśmy taką pewność siebie, która generalnie nam bardzo dużo towarzyszyła. Towarzyszyła też nam w Łodzi, bo jakby te działania w atakowaniu było jakby na dużej pewności siebie. Dzisiaj tego nie mogliśmy zauważyć i jakby nie wynika to z tego, że zawodnicy nie potrafią, bo potrafią i potrafią to robić bardzo dobrze, po prostu tak Weszliśmy w mecz i staraliśmy się jakby to opanować i stąd też wykonaliśmy pewne ruchy pod kątem zmian. Przygotowaliśmy się pod Koronę, w szczególności na zasadzie zbliżenia dwóch zawodników w środku, czyli Ajdina i Fabiana, którzy mieli być bardzo blisko siebie. I tak jak widzieliśmy, to działanie funkcjonowało. Często Michael Majgard opadał w boczne strefy i mijaliśmy tą pierwszą linię pressingową Korony. Korona stała płaską piątką. Natomiast potem, gdy już otrzymaliśmy tą piłkę, tutaj brakło nam konkretów pod kątem działań na połowie przeciwnika, czyli aktywności wbiegnięć za linię. I tak jak mówię, no dokładności podań, bo gdybyśmy złapali ten rytm i byśmy wymieniali te podania szybciej między sobą, byli mocniej nastawieni na to działanie na małej przestrzeni, na zdobywanie środki, na transport na zewnątrz i transport w pole karne, to tego zagrożenia było więcej. Dzisiaj po prostu nie byliśmy w stanie tego zrobić.
I jeszcze jedno pytanie o ten mecz z Termalicą. On jest w Rącznej i o której godzinie ten mecz będzie?
Tak, jest w rocznej o jedenastej. Niestety Zagłębie Sosnowiec w ostatniej chwili nam odmówiło. W środę dostaliśmy informację, że nie będą z nami grali. Szybko szukaliśmy sparring partnera i Termalica też, z czego co wiem, dzisiaj rozgrywała mecz i jutro mają do dyspozycji jakby taką samą sytuację pod kątem organizacji jak my i będziemy z nimi rozgrywali tę grę kontrolną w Rącznej.
Czy jeszcze jakieś... A, proszę.
Dzień dobry panie trenerze, Rzepecki Piotr, trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Chciałem zapytać o pierwszą połowę przede wszystkim i o strzały z dystansu, bo mam wrażenie, że dużo tego było. Nie był to specjalnie skuteczny sposób. Chciałem zapytać właśnie o pana refleksję. Czy to jest pana zdaniem dobry sposób na atakowanie, bo mam wrażenie, że Korona to rozczytała, a wy konsekwentnie biliście głową w mur.
Czy myślę, że nie odpowiem na to pytanie w taki sposób, które ta odpowiedź będzie jakby sto procent trafna, no bo jeżeli Michael by uderzył trochę w bok i trochę niżej, no to jest bramka i byśmy rozmawiali, bardzo dobra decyzja, że uderzamy z dystansu. Doprowadziłem takie dyskusje akademickie i też y, ostatnio usłyszeliśmy, że nie uderzamy z dystansu. I jakby to myślę, że trzeba być jakby rozważnym na złamanie niskiej obrony, niskiego bloku, tak jak gra Korona w ustawieniu pięć cztery jeden. Mm, yy, są różne rozwiązania pod kątem działań w ich polu karnym i jakby no pierwszym z nich jest gra na zewnątrz i próba transportu w pole karne, dośrodkowań i wypełnianie pola karnego. Drugą opcją, kiedy oni stoją nisko, nie możemy zdobywać przez środek, jest uderzenie z dystansu. Taką decyzję też podejmowali zawodnicy z boiska, bo widzieli też tą strukturę, jakby liczyliśmy się z tym. Nie mogę mieć pretensji do tego, że próbujemy uderzyć zza pola karnego, bo to też jest element, który w jakiś sposób yy, może zaskoczyć przeciwnika i wiadomo, no, widzieliśmy nie jedną bramkę, w szczególności na naszym przykładzie, które my traciliśmy, w szczególności po uderzeniach z dystansu, bo z tego jest jakiś rzut rożny, z tego bramkarz może odbić piłkę, z tego może być dobitka i działania w polu karnym, więc nie ganiłbym za to, drużyny szukali po prostu rozwiązań. No, jednym z nich były uderzenia z dystansu, natomiast mówię, no my rozmawiamy przez pryzmat y, niżej, bardziej w bok i jest bramka i jakby narracja jest zupełnie inna, więc jakby myślę, że tutaj byłem taki ostrożny w takiej ocenie, czy to było dobre, czy też było złe.
I tylko jedno pytanie na temat tej czerwonej kartki. Czy paradoksalnie nie, nie grało wam się trochę trudniej, bo Korona się cofnęła, zamknęła i no mimo tego, że byliście piłkarza więcej, to jednak ciężej było przełamać ten blok obronny gości. Dziękuję.
Są różne odpowiedzi na to pytanie i czasem czerwona kartka nie ułatwia, natomiast no, to była hipokryzja, jeżeli bym tak powiedział. I tutaj, jeżeli przeciwnik gra jednego mniej, to my w tych działaniach w ataku musimy w taki sposób funkcjonować, narzucić taką intensywność, taką ilość działań ofensywnych, że po prostu przeciwnik nie będzie w stanie złapać oddechu, piłka będzie non-stop zagrożeniem w polu karnym i non-stop będzie to sytuacja, po której możemy zdobyć bramkę. Próbowaliśmy to robić, bo jakby tych działań w polu karnym było dużo, natomiast brakowało konkretów, takich, żebyśmy wypracowali bardzo czystą sytuację do strzelenia bramki i w tej sytuacji nie ma dla nas usprawiedliwienia, no musisz strzelać bramki po prostu. I Korona gra od niego, o jednego mniej i przy tym potencjale, który my mamy w atakowaniu, musisz po prostu być skuteczny i nie będę tutaj się wybielał i szukał nie wiadomo jakich, jakich usprawiedliwień, bo tak nie jest. No, powinniśmy ten mecz wygrać z perspektywy tego, że graliśmy jednego zawodnika więcej, ale nie mówię tego, że powinniśmy wygrać, bo Korona była drużyną słabszą, bo nie można tego tak ocenić. Była dobrze zorganizowana, tak jak rozmawialiśmy przed konferencją, dobrze nastawiona mentalnie na ten mecz i przyjechała tutaj o pełną pulę. Tutaj trener Zieliński wykonał bardzo dobrą pracę z perspektywy czasu i też trzeba to docenić.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Michał Białoński, Polsat Sport. Panie trenerze, chciałem zapytać o tę przewagę liczebną, bo czy panu nie brakowało takiej zwykłej cierpliwości w rozegraniu piłki, bo ja miałem wrażenie, że drużyna chce za wszelką cenę jak najszybciej strzelić tę bramkę i przez to stosowała zamiast na przykład rozgrywanie zmiany skrzydeł, rozgrywanie tych ataków na skrzydłach, to były gdzieś szukanie prostopadłych podań, które często były, często były niecelne, skutkiem czego w pierwszej gdzieś tam strzał to dopiero siedemdziesiąta piąta minuta Kakabadze i drugie zagrożenie to już ta faktycznie bramka. Tymczasem mając taki potencjał, jaki pan ma na bokach, można było gdzieś to bardziej wykorzystać.
Zgadzam się, zamysł był taki, żeby kiedy jest jakby zamknięty pion i nie możemy grać w przód zarówno z lewej czy z prawej strony, zmienić centrum i próbować rozwiązania na drugą stronę. Natomiast jakby Korona też sprawnie się przeorganizowywała, jakby takie też wrażenie mogło być. Natomiast jakby w naszym D N A, który my chcemy stosować w graniu, jest jak najmocniejsze nastawienie na grę w przód, nastawienie na pojedynki. Stąd też była zmiana między innymi Filipa, który jakby jest innym zawodnikiem niż Ajdin. Ajdin jest zawodnikiem, który dobrze znajduje się pomiędzy liniami, jest bardzo dobry w pojedynkach, ale jest bardzo dobry w pojedynkach, gdzie piłka często gdzieś tam zostaje pod nogą, nie jest uwolniona i czy dośrodkowań z półdystansu, czy uderzenia sprzed pola karnego. Natomiast Filip jest zawodnikiem, który bezwzględnie chce zdobywać przestrzeń. Stąd jakby to wynikało, aby tych pojedynków było jak najwięcej. I próbowaliśmy to robić, no bo jakby tych działań w tych bocznych strefach widzieliśmy dużo. Natomiast jakby docelowo Korona dość skutecznie broniła pole karne i tych dośrodkowań, w szczególności tutaj piłkarz Trojak był bardzo dobrze ustawiony, tych pojedynków w powietrzu wygrywał bardzo dużo.
Była dość skuteczna w tych działaniach i, i zgodzę się tutaj z panem, że ta cierpliwość powinna być czasem większa, powinniśmy raz zmienić stronę i próbować wejść drugą, natomiast no też my nie chcemy gry na utrzymanie, bo gramy u siebie i tak jak powiedziałem, no, tych działań i transportu do pola karnego musi być jak najwięcej. Tego oczekują u nas kibice i takie też jest nasze D N A. Dużo na tym jakby zrobiliśmy do dotychczas-, dotychczasowego momentu i też nie chcemy tego zmieniać. Myślę, że ten potencjał piłkarzy, który mamy, musimy wymagać tego, że te działania po prostu będą lepsze.
Rozumiem, że to wszystkie pytania. Dziękuję w takim razie. Kończymy dzisiejszą konferencję. Dobranoc.
Dziękuję.